Cześć, siemanko, z tej strony SebastianEnergy, a w tym odcinku pokażę wam dokładnie C S G O. Co można w takim C S G O po zainstalowaniu, ojej, jaki input lagi, po zainstalowaniu go zrobić. Generalnie teraz gram na botach, ale tak jak pokazywałem w ostatnim odcinku, dokładnie, no ostatnim, wczorajszym chyba, że można mieć ekwipunek i grać dalej na serwerach społeczności. A więc zaraz przejdziemy do serwerów takowych. Lecz ja niestety mam takie coś, że jak otworzę na nowo za każdym razem C S G O, no to niestety mam jakieś głupie no input lagi, nie? Chce mi działać, ale nie chce, nie? Ja normalnie nie wiem czemu, czemu tak jest. Jak ktoś gra i wie, jak na to zaradzić, to mi niech powie. Z chęcią bym to naprawił. No więc co? Przechodzimy do tego, co chcielibyście zobaczyć. Więc tak, mamy ekwipunek. Dostęp do... No co jest z tą myszką? Dostęp do niego mamy. Niestety jeszcze skinów nie mam. I tak, graj w C S G O. I macie kurs szkoleniowy, mapy z warsztatu Steam. Nie wiem, mi nie działają większość, więc nie wiem, jak to działa, ale wyszukiwarka serwerów działa. Tutaj jest mój serwer, na którym często gram i tutaj. Widzicie, dalej siedem osób jest, dopiero było dziesięć. Tutaj macie też całą wyszukiwarkę. My możemy sobie wbić na jakiś serwer. O, może ten na przykład. Połącz. Tylko nie wiem, czy będzie mnie dłużej nie ładować na przykład. Kurczę, to może być problem. Albo że mnie w ogóle nie załaduje. To wtedy wbijamy na ten, na który gram. I tyle. Chyba nic z tego. Oby mi nie wykraszowało C S a. Najgorsze jest to, że w takim momencie nie mogę dosłownie praktycznie nic zrobić. Kurka wodna. Eee, no chyba będzie trzeba szybko zresetować C S a. Niestety. I tak, tutaj jest graj w Legacy version of C S G O.
No i wam się włącza pełnoprawny C S G O. W zasadzie to tyle, co musicie wiedzieć, aby odpalić C S G O. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, jak to pobrać, a nie chce mu się wracać, no to tutaj macie cyk, cyk właściwości beta. Wybieracie sobie C S G O Legacy version of C S G O. Po... No, włączył się C S G O. Po co ja go wyłączałem, ale jestem głupi. Dobra, nieważne. Zarządzaj, pli-, przeglądaj pliki lokalne, zjeżdżacie sobie game C S G O, zjeżdżacie sobie na sam dół i macie Steam I N F, odpalacie i zmieniacie na takie liczby. I to tyle. Zamykacie, w sensie nie, w sumie nie to tyle. Plik, zapisz i wychodzicie. I możecie grać w C S G O normalnie. Później wchodzicie tu, na przykład tu. No i wchodzicie na takowy serwer tutaj na przykład. Nie powinno załadować, więc mu będzie git. Tak mi się wydaje. O, widzicie? Normalnie wszystko pięknie ładuje. Tylko że ja nie wiem, ja dzisiaj mam jakiś wielki ping, bo dopiero grałem i no sto pingu. Nie za ciekawie. Obym input lagów nie miał, kurczę blade, no bo to będzie słabe. O, i widzicie? Siema.
Siema.
A w zasadzie ponownie. No i
Nie ma.
to jest cały... Czekaj. Co ty gadasz? Że jestem... Dobra, nieważne. Kurczę. Ale niezły strzał.
Ten ruski coś może mieć, ale nie jestem pewny.
<laughs> Który to ruski?
No ten Rusek.
A, bez kitu. Czemu on wchodzi na polski serwer?
Nie wiem.
Dobra, patrzcie. Normalnie, normalnie możecie mieć tutaj skiny. No i co? No przechodzimy do walki. Nie piszcie mi w komentarzach, że się głupio wywalam, bo no to prawda niestety jest. Zazwyczaj. O! O! Czemu o tylko mówię? Nie wiem. Bo jest taka sytuacja. Input lagi mam. Ładnie było. No i widzicie, są takie input lagi. Niestety.
No cóż, ja bym chciał coś popróbować dzisiaj jeszcze może z Digielka. Na przykład. Nie tylko za kałacha. O, patrzcie, pokażę wam. Tutaj macie aktualny B S, nie? Że gramy aktualnie na bombsite A. To się zmienia, na przykład możemy grać na bombsite A albo B. Nie, nie przestrzelę przez to. Ale wiem, że jest na tym, na midzie. Jeden. No. Co? Dobra, pójdziemy tędy, widzowie. Generalnie, kurczę, jak to działa. Widzowie, bardzo polecam wam zagrać. Chyba mnie słyszał w tego C S G O. Ej, ej, ej. Ale gówno. Nie, nie wychylam tam, dwóch jest. Bardzo polecam wam zagrać w tego C S G O. Ze względu na to, że naprawdę to fajnie chodzi. Nie zwracajcie uwagi, jak u mnie to chodzi, bo po pierwsze myszka mi szwankuje jakoś teraz, co mnie wkurza. Wiecie? Wiem, jak ja mogę tego nie trafić. Okej, okej. <laughs> Niestety. Jakoś tak wyszło. To co, może ze skaucika, co? Widzowie. Myślicie, że coś ustrzelę? Bo nie wiem. Są szanse, ale też nie są. Są szanse, że coś ustrzelę, ale nie wiem jakie. Nikt nie idzie. Oho. Ja mam flesza. Nie wiem, co się dzieje. Nic nie przestrzelę. O, jesteśmy dwa v jeden. dwa v trzy, sorry. Myślę o czymś innym, a mówię co... Ja pierdzielę, jaką kosę mu zawaliłem. Że ja to nagrałem jeszcze. Ja nie mogę. Jaki fart, że ja to nagrałem. Jaki fart, że ja to w ogóle nagrałem. Auć. O, Rusek mnie rozwalił jakiś. Uwaga, zobaczymy, czy mu wyjdzie, czy nie.
Mam za niego kciuki, nie? Kurczę, kurczę, powiem wam. O! O! Dobra, Nejda. Nejda dał. A bo on ma podwójny skok. Nie, to jest rozwalone na tych serwerach. Ja tego nie, totalnie nie, nie lubię. Wjeżdżaj w niego. Ja... Nie no, było git.
Rafa Henkel minus dwadzieścia siedem.
Było git. Jaką kosę zawaliłem. Żebyś ty to jeszcze widział, człowieku.
Nie widziałem niestety.
No wiem, no ale człowieku. Ale boost jakiś dziwny. Oho, flash. Dołem nie idą.
To ja pójdę.
Dobra, ja idę tędy. Na B. Paki nie mam.
W oknie będzie drugi.
Dobra, nie wiem, co ja zrobiłem aktualnie. <laughs> To już dziesięć minut minęło. O kurde. Ojeju. Nie no, było git. Nie widziałeś go.
Blisko, blisko.
Jakbyście mogli, to ja bym was bardzo prosił o zostawienie łapki w górę
Blisko był blisko.
i suba z dzwoneczkiem.
Weź
Co tu się dzieje, widzowie? Takiego kałaszka bym sobie kupił do C S A dwójki. I sobie pewnie kupię, prawdopodobnie. Jeszcze nie wiem, myślę. Nie, no co to było? B. On jest na szorcie, na szorcie jest. Oj, oj, oj. Widzowie, co tu się dzieje? Co jest? Co jest, pani? Widzowie, widzicie co? To, co on robi? Ojeju.
P P Bizon jest.
Bli- blisko. Co ty miałeś taki, taki mały recoil?
Z P P Bizona można po wieży strzelać dosłownie bez recoila. Ta broń prawie recoila nie ma.
No ale jak ty kurde... Nie wiem, skaczesz i dosłownie nie masz recoilu.
Ale ta broń dosłownie nie ma recoila.
Nieźle.
No to przez to, że mam V I P a.
Wiem, ale samo to jest kurde fajne. Wiem, że masz V I P a. Sam miałem przez jakiś czas, więc wiem, jak to jest. Wiem, jak to działa. Ale nie wiem, gdzie jest gość.
Ale ja z tego P P Bizona zawsze tak robiłem. Nawet bez tego, nawet bez whipa można tak robić tutaj.
A, ale to jest B.
Wszędzie tak można robić.
A my może... To jest B, a my możemy tylko A.
Aha.
Masz w lewym górnym rogu.
No widzę was, właśnie zauważyłem.
Nie no, luz. Gorzej, że mi... Ojeju, dobra. Myszka mi szwankuje, widzowie. Ajajaj.
<laughs> Dostał jednego w ogóle hita.
Jo, ale Cristiano ugrał.
Co nie?
Dobra. To co, S S G i lecimy. A, jest teraz B.
Dobra, P P Bizon znowu.
Na B jest teraz. Mm, niestety nic nie ostrzeliłem. Nie! Jestem tragiczny, widzowie. Widać, że...
Plantuję od shorta.
Spoko. Widać, że dopiero co zacząłem z movementem. Prawdopodobnie. Nie no, idziemy szybko pomagać im. Oj! Uwaga. Dobra, pięknie.
Nie chcę tej A W P.
Daj mi! Aha.
Już wyrzuciłem. Mogę ci kupić. Gdzie jesteś?
No tutaj. Za tobą. O, dzięki. No i darmowa A W P, widzicie, widzowie? Fajni ludzie są na tych serwerach.
Aha.
Co to było?
Nie wiem.
Ciekawe, czy trafiłbym.
Ale smoka rzucił. Kolejny.
Dobra. O kurde, uważaj, uważaj, uważaj. Od razu na dżungli jest. Pikuję. O, jaki smok, patrzcie. To był niezły smok. Ksiądz Cristiano R D M. Hmm. Ciekawe, czy to ugra.
Jest na jakiegoś Ruska, patrzcie. Mm, na jakiegoś... Czekaj, ja bym sobie zobaczył. Zobaczmy jego profil. Russia, bez kitu Rosja. C S dwa. dwadzieścia siedem godzin łącznie ma. Ty, on ma dwadzieścia siedem godzin łącznie ten Rusek. I dosłownie jest Ruskiem.
No ja mam mniej. To jest nowe konto.
Co?
Ja, ja mam jeszcze mniej, bo to jest nowe konto.
A, no to ja mam też mało, bo mam nowe, drugie konto nowe. Teraz. To co widzowie, jak myślicie, czym grę zagrać? Chyba kałaszkiem, nie? Ty, bo jest na A.
No to możemy iść shortem.
Albo midem. Przecież, no.
Albo nie wiem. Jakie kurwy, znaczy...
<laughs> Co?
Niemiło powiedziałem.
Ale nieładnie.
Nie, a ten Rusek coś ma. Nawet nie zdążysz kliknąć, już dostajesz.
Dobra. Ja zaplantuję widzowie. C T? Gdzie będzie? C T dżungla?
Co mam powiedzieć? Ja będę dżungla, bo byli w oknie. No ale Rusek jest odpalony, nic nie zdziałasz. No właśnie.
Aha. Dobra, nie, on jest jakiś odpalony.
No mówię.
Kurde. Skubaniec. A nawet zdefuzować nie mógł, ja nie mogę.
Cześć, oto ja, a to moja stylowa. Lubię, kiedy suce dupę obciskamy.
Kurde. Słabo, słabo. Dobra, no to może też coś podziałam. Z A W P-ki? Dobra, lecę z A W P. Nie, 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 nie. Nie wierzę w siebie. Aha! No i on ma W H. Dobra, no i on ma W H. Dżungla, jak coś. Skąd on wiedział, że ja tu jestem? Dawaj go. Pięknie. Dobrze go. Dojeżdżaj. Dobra, skałacha, co... Co ja się będę tam... A, jakbyście chcieli mieć na przykład, jakbyście wbili na ten serwer, w opisie możliwe, bardzo możliwe, że wam podam, yy, nie obiecuję, yy, I D do tego serwera.
Nie no, flesza strzela. A.
Oh my god. I D do tego serwa. I jakbyście chcieli mieć taką koskę na przykład, to jak macie M, to macie takie strzałki, lewo, prawo. W sensie nie zwykłe strzałki, tylko obok, obok M macie strzałki. I klikacie prawą strzałkę, aby ustawić sobie kosę jakąś, a lewą strzałkę, żeby ustawić skina. I to w zasadzie klikacie praw-, lewą, klikacie jedynkę, ustaw skin i sobie wybieracie, nie?
Aha, gdzie bomba?
I to jest takie proste. A ja nie wiem gdzie... Ale że się zr-, nie no. Abym się spalił. Jak nie powiem co. Aha. Nie wiem, czy on mnie przyblokował, czy... Czy to ja zwaliłem. Nie wiem, nie wiem. Idź po pakę, idź po pakę. Ja pójdę. Oczywiście, że ja. No bo kto by inny poszedł. Weź coveruj mnie na B.
Luzik.
Dobra. To ja idę plantować. Nie wiem czemu za pierwszym.
Kurde.
Kuchnia? Pięknie. Bardzo dobrze. No, widzowie, widzicie? Szczerze mówiąc, ten C S G O jest dużo lepszy niż C S dwa. Weźcie sobie porównajcie chociażby graficzne te. Przecież to wygląda tak ładnie. A ten C S dwa wygląda jak jakieś, nie powiem co. Teraz mam mniej F P S-ów, bo nagrywam.
Sam sobie run boosta zrobiłem.
Nagrywam, ale normalnie mam mniej więcej sto. Yo.
Dawaj run boosta przez ten, przez te boksy.
W sensie? A dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Aha, dobra, nie, nie udało się.
Kurde.
Za wolno by, za wolny byłem. Ej, ale fa-, kurde, jakby nam się udało jeszcze. Patrzcie, jak to wygląda wszystko.
Kurde, nawet nie wyleciało.
To jest takie piękne. Ten C S dwa jest taki rozdupcony. Jeszcze kurde, żeby to, ten C S dwa poprawnie działał.
Kurde, no spokojnie.
Kurde, ja strze-, o. Ja strzelam, a tam wiecie, a tutaj o, cyk pyk i już gościa nie ma.
Liczyłem się na trafi.
Finałowa runda. Dobra, ugrywamy to.
Nie no, żadnego remisu nie będzie, nie ma szans.
No.
Wygrywamy tą rundę jedną. Uwaga, flashuję.
O!
Ty, co jest? Nie umiem. Serio nie umiem tam wskoczyć. Widzowie. Nie, co jest z tą myszką? Wy to widzicie? Wiem, że to jest takie słabe do oglądania raczej.
Dobra, on jest na sto procent odpalony.
Tam jest. Aha.
No i czysty jest, czysty.
Dobra, nie wiem. Co to ma być?
On jest czysty, mówię.
O kurde. Więc tak, widzowie. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcineczku. Siema.